Tego chciałam, zalanych łzami nocy właśnie to dostałam. Wciąż będę czekać na twój znak, choć nadaremnie, bo między nami nie wydarzy się nic więcej. Tyle twoich słów w głowie ciągle mam, tyle pięknych słów, że uwierzyłam, że już zawsze będzie tak. Tyle twoich słów w głowie ciągle mam, tyle pięknych słów, że uwierzyłam, że już zawsze będzie tak. Uwierzyłam, że już będzie tak. Tego chciałam, byś zniknął raz na zawsze, właśnie to dostałam. Muszę zapomnieć wszystko, co mi powiedziałeś. Może zapomnę kiedyś o tym, że istniałeś. Tyle twoich słów w głowie ciągle mam, tyle pięknych słów, że uwierzyłam, że już zawsze będzie tak. Tyle twoich słów w głowie ciągle mam, tyle pięknych słów, że uwierzyłam, że już zawsze będzie tak. Tyle twoich słów w głowie ciągle mam, tyle pięknych słów, tyle twoich słów w głowie ciągle mam, tyle pięknych słów.
Wy się znacie, ja nie, ale ja myślę, że było pięknie pod każdym względem. Mario? Tak. Mario.
A, ja. Nic nie słyszałam.
Tak, ty.
Witam wszystkich serdecznie. Witam ciebie, Olga. Yy, kochani. <laughs> Olga, powiem ci tak, podobało mi się w ogóle bardziej niż, niż e, ostatnim razem, tydzień temu. Mimo to nadal muszę się przyczepić do intonacji. Wciąż jest trochę nieczysto i wydaje mi się, że na tym etapie już nie powinniśmy o tym rozmawiać.
Nie, roz, nie, nie rozmawiajcie, my nie będziemy.
Dykcyjnie. Dobra, to nie rozmawiamy o intonacji, ale po prostu mi zabrakło troszkę żaru takiego.
Rozmawiajmy.
No, jednak to jest piosenka pełna bólu i tak bym chciała na końcu poczuć, że naprawdę ci boli ta, ten utwór. Zabrakło mi tego troszeczkę. Natomiast pokazałaś dzisiaj też kilka fajnych yy, rzeczy w brzmieniu. Za co duży plus.
Mm.
Dziękuję bardzo.
Edyta, poproszę za chwilę.
No, to jest prawda, że Marysia ma bardzo dobre ucho i trudno, mogła, nie mogłabym się z nią teraz spierać, jeśli chodzi o, o tą intonację, ale to było dosłownie pojedyncze rzeczy. Natomiast Olga, prawda jest taka, że jak ja ciebie słyszałam po raz pierwszy, to nie wyobrażałam sobie, że miałabyś potencjał zaśpiewać taki piękny utwór i taki trudny utwór. I zrobiłaś to bardzo pięknie. I moim zdaniem we wszystkich prób, kiedy słyszałam to wykonanie twoje dzisiaj, udało ci się to zrobić najpiękniej. Oczywiście można dodać do tego trochę więcej żalu i, i goryczy i takiego rozerwania wewnętrznego, ale to jest kwestia też indywidualnej interpretacji. Być może takie uczucie jeszcze nie jest tobie znane, takiego rozdarcia wewnętrznego. Natomiast barwa dla takiej piosenki piękna. Gdybym była twoim menadżerem, wybrałabym do ciebie taki właśnie repertuar.
Może.